Polish Fans TV.
Podczas meczu Wisły Płock ze Śląskiem Wrocław doszło do bardzo nietypowej sytuacji. Jeden z kibiców Śląska z racji braku możliwości wejścia na stadion postanowił wynająć podnośnik i z wysokości 22 metrów obejrzeć na żywo mecz swojej ukochanej drużyny. Tomasz, bo tak ma na imię ten wyjątkowy kibic, powiedział w wywiadzie udzielonym Przeglądowi Sportowemu, że gdy właściciel podnośnika dowiedział się, co chce zrobić, nie chciał od niego pieniędzy. Kibic podziękował również prezydentowi Płocka oraz wszystkim osobom funkcyjnym. Wykazali się bowiem wyjątkową wyrozumiałością dla fana. Piłkarz wrocławskiego klubu Krzysztof Mączyński po spotkaniu powiedział: Zanim powiem o meczu, chcę pozdrowić i podziękować kibicowi, który przyjechał do Płocka i wynajął dźwig, by nas oglądać. Wielki szacunek. To pokazuje, jak bardzo kibice nas wspierają. Czasem od nich obrywamy, bo nam się należy, ale dla takich ludzi jak ten fan warto było dzisiaj wybiegać to spotkanie i wygrać. Dzień po meczu Śląsk Wrocław jako klub dotarł do pana Tomasza. Zadzwonił do niego sam trener Śląska, Witesław Lavička.
Dzień dobry, panie Tomku. Tutaj Vítězslav Lavička, trener Śląsku Wrocław z tej strony. Jak tam u pana?
Wszystko jest dobrze, no, udało mi się wrócić, mam nadzieję, że też
Całą rozmowę możecie zobaczyć na kanale Śląska Wrocław. Przekierowanie do materiału znajdziecie na końcu filmu. Dziękujemy za uwagę. Jeśli podobają Wam się tego typu filmy na kanale, zostawcie łapkę w górze. Niebawem kolejne materiały. Do zobaczenia. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.